Cześć, nazywam się Ewa Staroń i jestem reżyserką i choreografką Wrocławskiego Teatru Niezależna Manufaktura Taneczna. Chciałabym Was zaprosić na serię artykułów z mojego bloga Pani Pisze. Dla wszystkich z Państwa, którzy z jakiegoś powodu nie możecie przeczytać tych artykułów w wersji pisemnej, właśnie chciałam zaproponować wersję audio, wideo tutaj na kanale YouTube i na profilu Centrum Inicjatyw Artystycznych na Facebooku. Zapraszam. Połączenie. Moje serce jest w latach trzydziestych. Od kiedy pamiętam. Jestem połączona odczuwaniem, światopoglądem i wartościami z pokoleniem moich dziadków. Dziwiło mnie na początku, jak mocno rezonowały we mnie opowieści z tamtego czasu. Teraz myślę o nich z wdzięcznością, jak o korzeniach wewnętrznego drzewa. Połączeniu z tym, co minęło, ale czego efekt mam we krwi i wyobraźni. Czuję je w głosie, gdy śpiewam i w historiach, które opowiadam na scenie. Jest w nich pudrowy, sensualny i ekstatyczny świat warszawskich kabaretów, z damsko-męskimi awanturkami, skandalami, otwarty, gorący, rozwibrowany energią dopiero co powstałego państwa, wiszący w latach trzydziestych nad przepaścią, ale za wszelką cenę unikający spojrzenia prawdzie w oczy. Karmiący się nadzieją, że jakoś sobie poradzimy. Mamy przecież szwoleżerów. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego plaże, góry i jeziora pełne były naszych rodaków, wypoczywających spokojnie, choć przeczuwających katastrofę. Będących jak postacie z Titanica, które mimo nieuchronności losu, zamiast ratować życie i dobytek, decydują się do końca ucztować i tańczyć. Szaleńczo, ale i też brawurowo przywitać śmierć. Przewija się w moich scenariuszach spektakli pierwszego września ów desperacki skok w wodną toń, niemal bez szans na ratunek. Jest dramat straconego pokolenia. Nazwaliśmy ich Kolumbami. Bez wahania stanęli ze złym losem w szranki. Spakowali rodzinne pamiątki, pożegnali bliskich i dali się porwać pożodze, mając świadomość straszliwych konsekwencji wojny. Moja babcia straciła w czasie eksodusu siostrę. Została zastrzelona na jej oczach, a wielu innych całe rodziny. Wygaszone zostały rody, zerwane linie wielu, zbyt wielu żyć. Chłonę ich historię jak gąbka.
Przeczytałam kilogramy książek biograficznych, kulturoznawczych, historycznych o bohemie czasu pomiędzy i wojennej zawierusze, o Polakach i Żydach w naszym kraju, ale też w Niemczech, Anglii, Stanach Zjednoczonych. Choć przyznam szczerze, U S A wydaje się bardziej interesujące w późniejszych latach, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Dla mnie druga wojna ma oblicze zniszczonej Europy i mówi słowami Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. W międzywojniu jest coś niezwykle pociągającego. Kolor i smak egzystencji, która lada moment zostanie przerwana. Nie wiem dlaczego, ale jestem tam. Jestem tam wtedy, w symetrii, równolegle i bezpośrednio związana. Na pewno mam wtedy w D N A, po moich dziadkach, tę nadzieję i rozpacz Kolumbów, budowanie od zera nowego, pięknego świata i jego utratę, straceńczą niekiedy odwagę, by o niego walczyć do śmierci. Jestem zauroczona tamtejszym stylem życia, modą, muzyką, językiem, wrażliwością, kultura, kurtuazją, językiem, wrażliwością, kurtuazją, manierami wyższych sfer, ale też zwyczajnym życiem polskich rodzin. Lata trzydzieste są mi bliskie na tak wielu poziomach, że zastanawiam się, czy moja dusza podróżowała z jednym, czy moja dusza nie podróżowała... <clears throat> Co, jeszcze raz od jestem. Jestem zauroczona tamtejszym stylem życia, modą, muzyką, językiem, wrażliwością, kurtuazją, manierami wyższych sfer, ale też zwyczajnym życiem polskich rodzin. Lata trzydzieste są mi bliskie na tak wielu poziomach, że zastanawiam się, czy moja dusza nie podróżowała z jednym z bohaterów tamtych czasów. Zupełnie nie wykluczam takiej możliwości. Jestem zarówno Ewą dwa tysiące dwudziestego, jak Mirą Zimińską z tysiąc dziewięćset trzydziestego, Lilką Pawlikowską, Edith Piaf, alter ego Marleny Dietrich, przedstawicielką drugiej płci Simone de Beauvoir, matką żydowskiego dziecka, wdową, którą przet-, która przetrwała Holokaust, Żydówką w czasie transportu do Auschwitz. Śpiewam po polsku, angielsku, jidysz, głosem serca, marzeń i straty. Jestem jak tygiel, którym, w którym mieszają się emocje, wspomnienia, słowa. Jestem taka mała i umawiam się zalotnie na dziewiątą, w sukni pół niebieskiej, pół lila. Tańczę tango, śmieję się, zakochuję co rusz i kocham miłością, która wszystko wybaczy, by po chwili, w piątkowy wieczór, płakać wagonami łez składanymi w naszyjnik i modlić się, by moje dziecko miało oczy niebieskie zamiast czarnych, a życie żydowskie choć raz ocalił krzyż. Ginę w tej pożodze i wracam silniejsza niż kiedykolwiek historią moich zmarłych, bo ogień mojego dziadka zawsze będzie we mnie płonął, a smak rodzynek i migdałów pozostanie w pamięci i przywoła ich oblicza, ich czyny. Będziemy połączeni.
Dlaczego warto wybrać? Słowa. Nanizane jak paciorki w naszyjniku, przemieszczające się swobodnie w przestrzeni mojej głowy, by nagle w efekcie błysku lub skojarzenia utworzyć struktury, zaszeregować się w sensy. Słowa. Eleganckie, kryształowe, polerowane z pietyzmem, ale również te ciężkie, drewniane, nasycone kolorem i z odpustowym, lekko kiczowato banalnym sznytem. Wszystkie są w istocie ważne i opisują wokół i w środku. Mają znaczenie. Są znaczeniem. Słowa. Odnośniki do przeszłości. Kiedyś gdzieś z kimś stało się i już zniknęło. Puf. Teraz było, nie ma, jak sen, żadnego początku i końca. Jesteśmy w tu i mamy tylko chwilę, żeby żyć. W pełni, w pełnią, kolorem, godziną. Słowa. Współdzielone kontinuum. Czytanie, nasycanie głowy i serca historiami. Flancowanie inspirujących biografii na współczesny grunt. By poznać inne życia, dzielić doświadczenie i uczyć się. Jesteśmy skądinąd kalkami swoich przodków, tylko w innych społeczno-ekonomicznych kontekstach i z nowocześniejszą technologią. Tak jak oni czujemy, rzucamy się w wir wydarzeń i próbujemy określić swoje miejsce w świecie, nadać naszemu trwaniu znaczenie, zostać choć we fragmencie na zawsze, przetrwać w ruchu. Słowa. Przeobrażenia, teatralne scenariusze, obrazy, ruchome sceny, postacie i relacje między nimi. Historie, które krok po kroku stawały się żywe, barwne i jakieś. Alternatywą dla tu i teraz. Strumieniem losu płynącym tuż obok realności. Angażowały nas w zespole zupełnie na wiele godzin i koniec końców lat. Czytałyśmy je, analizowałyśmy, uczyłyśmy się ich na pamięć, interpretowałyśmy, uwewnętrzniałyśmy, wzbogacałyśmy o ruch, gest i taniec, o nasze ciała i resztę. Ulotne i piękne wrażenia nas wtedy. Słowa, piosenki, rymy i rytmy, wplecione w muzykę i będące nią. Śpiewanie słów, które coś znaczą, jakieś śpiewanie o czymś, powiązane z nami osobiście, z oddechem, rezonatorami, czuciem, pamięcią, emocjami, intencją.
Dzielenie się prywatnym, intymnym misterium, ścieżką indywidualnych melodii wraz z pejzażem grupowych współbrzmień, w relacji przy, w, z, harmonia i łzy, gęsia skórka, dialog między nami, dialog z publicznością, zabieranie jej do innych światów i przybliżanie nieznanego, wraz z oswajaniem trudnych prawd. Dużo śmiechu przy szczerości i autentyczności w byciu. Pieśni otwierają okna naszej wrażliwości, eksponując to, co kruche, cenne, czułe. Uskrzydlają, wstrząsają nami, oczyszczają. Pozostają w nas, łączą z pojedynczych nici losu. Stajemy się splotem. Słowa w obrazie i ruchu. Muzyka słów. Muzyka jest wspólnotą. Słowa nimi są. Sztuka jest. Ja jestem. W słowach. Lepiej zrobić kijowo niż wcale. W teatrze niezależnym, gdzie każdy jego członek poświęca sztuce tyle, ile może i chce, kosztem odpoczynku, czasu wolnego, relacji ze znajomymi, gdy istnieje rotacja kadry oraz praktycznie brak zastępstw, poziom techniczny jest zróżnicowany, a każdy ludź przychodzi z własnym bagażem doświadczeń, talentem, oczekiwaniami i w nierównym stopniu zaangażowania, wówczas niezwykle ciężko pracuje się nad doskonałością. Jest trudna do osiągnięcia i mocno rozłożona w czasie. Potrzeba wysiłku wielu lat i osób, by ukształtować styl, formę wypowiedzi, wypracować rozpoznawalność, zdobyć widownię, która nie jest złożona tylko z przedstawicieli rodzin i kręgu przyjaciół. Konieczna jest silna determinacja, wsparcie wokół i przekonanie, że to, co robimy, jest ważne, potrzebne nie tylko nam, naszym bliskim, ale zmienia coś w życiu innych osób, dając im chociażby dobrej jakości rozrywkę lub historię, z którą mogą się zapoznać, utożsamić i podyskutować. <clears throat> W Polsce w dużej mierze jesteśmy wychowywani w kulcie perfekcjonizmu. Od maleńkości pilnuje się nas nieustannie, żebyśmy nie dzielili się publicznie czymś, co nie jest dopracowane. Poddaje ocenie każdy wytwór rąk i wyobraźni. I jest to, przyznam szczerze, bardzo trudne do udźwignięcia. Niektórzy przez negatywne nastawienie i stałą presję środowiska zewnętrznego, świadomość krytyki, zaprzestają realizowania pasji, poszukiwań własnych, niestandardowych ścieżek rozwoju, co jest niepowetowaną stratą.
Dlatego najbardziej znienawidzonymi słowami, które powinniśmy wykreślić z życia, <laughs> a przynajmniej nie kierować się nimi przy realizacji marzeń, to standard i norma. Oba terminy porządkują rzeczywistość, ale nas faktycznie nie opisują. Nie powinniśmy ich brać pod uwagę, bo jesteśmy studniami różnych talentów. <clears throat> Nasze zmiksowane przez wieki D N A zapewnia nam dostęp do niesamowitych połączeń, oryginalnych rozwiązań, nie do porównania i zastąpienia przez innych. Jesteśmy każdy z nas z osobna ważni i tak samo mocno obdarowani, choć różnego rodzaju darami. Jesteśmy unikalnym połączeniem różnorodności, więc jak możemy być standardem? Dążyć do spełnienia normy? Jakiej? Przez kogo określonej? I co najważniejsze, dlaczego mamy to robić? <clears throat> Gdy będziemy szlifować w myślach szkic idealnej książki, możemy nigdy jej nie ujrzeć w świetle dziennym. Nie mamy zapewnionych nieskończenie wielu godzin na realizację własnego życia, bo egzystujemy w pożyczonym czasie, nie mając pewności kolejnego dnia. Oczywiście nie chcę namawiać nikogo do produkowania każdego dzieła, które tylko wpadnie mu do głowy, notorycznego serwowania idei w każdej minucie życia, ale o zwrócenie uwagi na to, by obsesyjne dążenie do doskonałości nie zablokowało aktu kreacji. <clears throat> By strach nie przejął kontroli nad tworzeniem, a wtłaczana nam od dzieciństwa strategia zaspokajania potrzeb określonych przez ogół nie zastąpiła naszych własnych. Rozważania na temat nie zastąpią działania, bo tylko ono, konkret, nie wizja, popycha świat do przodu. Pozostając jedynie w sferze dywagacji, intelektu i marzeń, nie doświadczylibyśmy postępu, ani dostępu do wiedzy, zdobyczy technologii i w efekcie wygodnej egzystencji współczesnego świata. Obecnie możemy robić niemal wszystko, prawie bez wysiłku, w nieporównywalnie łatwiejszy niż nasi przodkowie sposób, ponieważ kiedyś jakiś śmiałek podjął ryzyko, wdrażając swój pomysł w życie, nadając mu namacalny kształt. Odważył się i zbudował prototyp, niedoskonały, ale będący zalążkiem wielkości, pełnym możliwości zmian i co za tym idzie, rozwoju. Chcesz śpiewać? Śpiewaj, usłyszałam niegdyś po moim pełnym wątpliwości pytaniu. Nie zastanawiaj się tyle, czy warto. Działaj. Nie umiesz? Naucz się. Sprawdzaj poprzez aktywność. Rozwijaj dzięki popełnianiu błędów. Zaangażuj, upadaj, podnoś i dalej zasuwaj. Daj sobie przestrzeń na doświadczenie porażki. Ona jest warta ryzyka, niesie ze sobą wiedzę niezbędną, by iść do przodu. Na temat ciebie, twoich działań, talentów i predyspozycji, emocji, relacji, kontekstów. Nie fokusuj się na szybkie i precyzyjne trafianie w środek tarczy, ale na drogę.
W zdobyciu mety nie ma już nic godnego uwagi. Sensem życia jest docieranie do niej. Istotny jest ruch, a nie osiągnięcie celu. <clears throat> Czy porażka boli? Jak diabli, ale tylko obrawszy ścieżkę wychodzenia ze strefy komfortu, będziemy w stanie pójść do przodu. Unikanie ryzyka jest stagnacją, siedzeniem w łódce na środku jeziora, gdy toń jest spokojna i martwa. W takich okolicznościach można co najwyżej łowić ryby, a nie żyć. Konieczna jest dla zachowania zdrowia psychicznego zmiana akwenu na bardziej żywy, z wartkim nurtem i przeszkodami. Warto zacząć dążyć, a nie tylko być. Działanie, mimo porażek i właśnie przez nie, jest czasami nieznośne, bolesłe, bolesne i ciężkie do zaakceptowania. Doskonale wiem, o czym piszę. Zrobiłam przez ostatnie lata doktorat z odpuszczania, a straty mnożyły się w moim życiu prywatnym i zawodowym jak króliki. Wręcz wyskakiwały jak one właśnie z kapelusza, jeden za drugim, bez żadnych zasad i przewidywalności. Kiedy w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zamykaliśmy po dziesięciu latach scenę na Tęczowej, myślałam, że pęknie mi serce. A znana wam, podejrzewam z autopsji, nienawistna Katarynka co rusz powtarzała prześmiewczo głosami różnych osób. No i co? Spójrz na siebie. Gdzie teraz jesteś, artystko z zamkniętego teatru? A nie mówiłam? Wróciłaś do punktu wyjścia po dwudziestu latach. Beznadziejo, frajerko, nie zasłużyłaś na sukces. Lepiej zaszyj się w ciemnej dziurze i już nie wychodź. Lałam łzy wiadrami, gryzłam pazury, liczyłam siwe włosy, złorzeczyłam i plułam na siebie jadem. Było mi wstyd i czułam się zażenowana, że mi się nie udało i że wszyscy o tym wiedzą. Na parę miesięcy zamknęłam się w sobie i robiłam rozbudowane analizy. Omawiałam w głowie każdy aspekt mojej dotychczasowej pracy z wszech stron. Zewsząd płynęły kaskady żalu, zwątpienia i poczucia winy. Pożegnałam przecież kawał życia, kawał serca. Było mi bardzo ciężko. <clears throat> Na szczęście nie jestem typem depresyjnym i samobiczowanie nie bywa moim ulubionym zajęciem. Więc chcąc nie chcąc oswoiłam stratę, zakasałam rękawy i krok po kroku odbudowuję siebie na nowo. W innej wersji, inaczej, wiedząc, że nie wiem. Odzyskując poczucie sprawczości. Wierzcie mi, właśnie ta największa porażka ostatniej dekady dała mi kopa do zmiany. Zamiast tkwić w sprawdzonym układzie i grzęznąć w rutynie, uzbrojona tylko w siebie i pewna ludzi za plecami ruszyłam w nieznane. Ryzykuję nadal z równie wielką fantazją i przekonaniem.
Czy żałuję tych lat i czy wiedząc o tragicznym w skutkach finale wybrałabym inaczej? A skąd? Nauczyłam się ogrom, ogromnie dużo, zdobywszy kompetencje, o jakich mi się nie śniło. Pracowałam z fantastycznymi ludźmi, realizując historię po swojemu, na własnej scenie, zdobywając serca widzów, tworząc społeczność i miejsce rozpoznawane w przestrzeni miejskiej. Od zera, inwestując wszystko, nawet oszczędności. Bez żadnej gwarancji sukcesu. Tak, mając wiedzę dnia dzisiejszego, zrobiłabym to wszystko ponownie. Zamknięcie sceny <laughs> niczego nie przekreśliło. Zakończyło tylko pewien etap i otworzyło drzwi dla nowych wyzwań, w których, mam już tę pewność, będzie przestrzeń na błędy, pomyłki, na niedoskonałość, na działanie dalekie od perfekcji, na łzy, ścieranie się z materią życia, poszukiwanie sztuki w nieszablonowy sposób, w nowych dla mnie miejscach. Wybieram życie w strumieniu, nie jeziorze. Odważnie stanę na arenie, bo gdy nadejdzie mój czas i karta losu się odwróci, chcę móc jak Edith Piaf powiedzieć: nie, nie żal mi.